Mike, słyszysz mnie? Yeah. Tak. Utknąłem w śniegu. Pomożesz? Kierowcę ładowarki poniosło. Wyciągnięcie 38-tonowej ładowarki stoi na lodzie. To zadanie dla 18-tonowego ciągnika. Daj wsteczny. Utknęła na dobre, bo stoisz na lodzie. Trzeba czegoś cięższego, bo ziemia zamarzła i nie mam przyczepności. Potrzebuję maszyny ciężkiej i przyczepnej. Znajdę taką? Mike sprowadził dwudziesto ośmiotonową równiarkę. Zabieraj to. Dość czasu zmarnowałeś. Patrz za siebie. Początek sezonu, trzeba się brać do pracy, a nie marnować czas. Zdejmę trochę ziemi, odsłonię żwir i wyciągniemy ładowarkę. Potrzebuję wywrotki pełnej żwiru. Dociążymy tył i nie będzie kłopotu. Nie ma co zwlekać. Tony chce dociążyć maszynę 31-tonową wywrotką z ziemią. Ciągnij. W tył. Bardzo dobrze. Stop. Możesz wracać, skąd przyjechałeś. Skoro wszystko wróciło do normy i każdy wie, co ma robić? Zaczynajmy well, sezon.